Dziś powiem bardzo prostą rzecz. Może niektórzy na pewno o tym doskonale wiedzą, ale niektórzy pewnie z chęcią o tym posłuchają. Szczęki prawe i szczęki lewe. Jaka jest różnica w wykonaniu szczęki lewej i szczęki prawej? Szczękami tymi prawymi łapiemy, załóżmy, w ten sposób, że tu możemy od środka trzymać sobie po prostu detal. A szczękami lewymi, o tak jak tu widzicie, zobaczcie, łapiemy o wewnętrzną stroną i tu jest większa płaszczyzna nawet przylegania. Kiedy stosujemy jedne szczęki, a kiedy drugie? Te na przykład stosujemy, gdy chcemy obrabiać bardzo cienki detal. O, to stosujemy te szczęki. A gdy chcemy obrabiać duże detale, wtedy stosujemy te szczęki. O, zobaczcie, i wtedy w tym samym uchwycie możemy obrabiać wtedy małe detale i możemy obrabiać duże detale. Także w tokarce są zazwyczaj szczęki prawe i szczęki lewe. Szczęk lewych i prawych nie ma przy uchwytach niezależnych, bo w tamtych uchwytach po prostu szczęki przekładamy, ale to Wam kiedyś pokażę na jakimś filmie, jak to wygląda. A tutaj na razie temat szczęki lewe i szczęki prawe. Dziękuję.